I seek you out.
Witam was, tutaj Darnoczek. A to jest czwarty odcinek Dead Space. Tak. Skończyliśmy tutaj właśnie. Jesteśmy w drugim, właśnie w drugiej już. Nie wiem jak to. W drugim rozdziale jesteśmy właśnie. Jak oglądaliście ostatni odcinek. Uła. Co to było? Okej. Rozwalił mu łeb. Widzicie, już zaczęliśmy dopiero i już ładnie. Ładnie. Dobra. Musimy z nim pewnie walczyć. No jakby inaczej. Gówienko. Dziecko? Dzieci hodują? Co oni zrobi? Tak przy boku, żeby nie... <gasps> What the fuck? Oh fuck. Ładnie. Dobra. Gdzieś idziemy na dół. Pewnie znowu jej będzie na dole pełno. Na górze, o, na górę. Już słyszałem kogoś. Bez problemów, spokojnie. Nie pali się przecież. To było dziwne. Co chcesz zrobić, co? Coś ty ma dwie, cwaniak. Może wszystkie uciąłem. Jednak się pomyliłem. Się dziwnie czuję. O, tu może być... Tu jest węzeł. O, okej. Pewno się przyda węzeł mocy. Termit.
All right, that thermite you picked up should be able to melt through the barricade.
Aha, po to przyszliśmy.
Use the shock pad to ignite it. Hope I can hold this position. I can hear something big moving out there.
Aha, jesteśmy tutaj. No dobra.
Kurde, przepraszam was, bo to słońce mi razi w oczy. Dobra, okej. Jesteśmy z powrotem. Że nie mam stazy. Jeszcze chodzi, cwania. Ta gra nie jest tak bardzo straszna. Najgorsze w tej grze jest to, że nagle wyskakuje ci, kurde, nie wiadomo co. I to jest właśnie urok tej gry. Chłopaki mnie zmusili, żeby to nagrywać, więc sorry. Nie musicie tego oglądać. Ale chcę, żebyście to oglądali. Zobaczmy. Bomba termitowa. To gdzie teraz mam iść? Tak! O magazyn. Zobaczmy, może coś mogę kupić. Też coś sprzedać. Dobra. O, już mam jedno miejsce mniej wolne. Strasznie dużo tych mam. Muszę coś właśnie coś posprzedaję też. Dobra, starczy. A, bo to jest coś takiego, że... A tutaj to jest napisane, jak myślicie. Dobra, idziemy tam. Idziemy, idziemy. Ciekawe, co tutaj będzie. Co tu znajdę ciekawego. Co tu znajdę ciekawego? Słyszycie to? Jak ciemno. Jak ciemno. Fuck off. Co to jest? Dobra. Kto? So much cocaine chyba znowu. Straszne rzeczy się tutaj dzieją. Straszne rzeczy. Co to było?
No jakby ich cicha była. Czy to jest ten szybki? To są wariaty. To są wariaty. Jednak są wariatami. O, tu coś. Co jest? O, tutaj ma być, tak? Bije się grubasie. Dobra, weszło. A, bo to musiałem, rozumiem. Zobaczymy, co tam jest. Bo tutaj chyba też. It's time. Fuck off. Powiem wam, że tutaj sporo ludzi jeszcze żyje. Trzymam to. Jezu, to jest takie... To jest takie durne. Takie durne. Uff, sorry was, naprawdę. Nie chcę w to grać. Co pewno się ze mnie... Panie, tyle ludzie oglądają to dlatego, bo śmieją się ze mnie. Na pewno. Co by innego. O fuck off, co ja dałem.
Ja się chowam. W kąt? Może mnie nie zauważą. Chcę zobaczyć, gdzie są. Patrzę za mną. No weźcie, wy się ogarnijcie, kurde. To naprawdę takie dziwne. Że kurde... Nie. <laughs> Bo ja chyba mnie trolują. Specjalnie trolują mnie. Kurde. No strzelić. Co ja się będę. No wyskakujcie, wyskakujcie. Strefa terapii zerowej. Grawitacji. Aha, o fuck, muszę szybko. Tutaj, tutaj. Kredyty. Wszystko spoko, czas jest. Chyba.
As you know, the Ishimura is able to set its gravity locally. Your grav boots will kick in when you enter a zero-G area.
Patrz, tu są żywi jeszcze. Są jeszcze żywi. Oni jeszcze żyją.
Przepraszam, że nic nie mówię. <laughs> Zapomniałem. Za bardzo się wgrałem w grę. <laughs> Zapomniałem. Dobra, już idziemy tutaj chyba. Musimy tak wejść tutaj. Za bardzo się wgrałem w grę i
Exiting zero gravity.
zapomniałem do was mówić do was.
Great. You got a shock pad. Combine that with the thermite at the barricade to destroy it. Shit. I can hear more coming. Moving through the vents.
Ta gra jest ściągająca po prostu. Ja się po prostu się bałem, że ktoś wyjdzie i będzie problem.
Stay safe, Isaac.
Entering zero gravity.
Dobrze idę? Tak, w tą stronę mam iść. O, ale ładna była wtedy.
Exiting zero gravity.
Dobra, wyszedłem. No i znowu będzie trzeba przejść przez to głęboko.
Entering vacuum.
Bardzo piękna przestrzeń, co? Przepiękny, kurde, statek. Tak przepiękny, że kurde mam go. <gasps> What? Fuck! Zdychaj. Dobra. Lecimy z powrotem.
Exiting vacuum.
Dobra. Powrót do pomieszczenia. Zapis! Jej! Zobaczymy, ile w ogóle nagrywamy już, bo chyba całkiem sporo. Więc zobaczmy. Godzina 13, już 16 minut nagrywam. Dobra. To idziemy do tamtego miejsca, zapiszemy chyba tam, jeżeli tam będzie zapis. Napiszemy tam i będziemy musieli chyba kończyć. No, trzeba będzie skończyć. Ile tu jest trupów, to jest... O nie to. Co jest? Ojej, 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 coś ci nie pykło. Patrzcie. Tam jest, kurde. Ja tych najbardziej nie lubię. Cały magazynek niego wywaliłem. Nie wiem po co w ogóle. Żyjesz? Ty nie powinien zdychać. Zdychaj, grubasie. Dobra, idziemy. Dwa węzły mam, czyli już mogę coś dobrego zbudować na tym tym. Nie, jakoś. Dobra. Tam jest sporo rzeczy do wzięcia, ale kurde, nie mam po co nadal tam wziąć. Węzły są ważniejsze, bo to jest chyba za węzeł. No, blokada zasilania włączona. Jeden węzeł. Czyli na pewno tam nie wchodzę, bo szkoda po prostu mi węzła. Ty główienka! Co to jest w ogóle? Przepraszam was, bo już nagrywam to drugi raz. Musimy zaczynać od początku. Musimy zaczynać od początku wtedy, bo coś tam chyba... Fuck off, fuck off, jak one mnie jedzą. Ładnie mnie jadły. Dobra. Znając moje szczęście, zaraz tu wyskoczy jakiś debil. Nie, no bo jak może być puste pomieszczenie bez żadnego...
Żeby jak można, nie wiem. Nie, zresztą tutaj przed chwilą byli. To raczej nie powinno być. Dobra, dobra, dobra. Jest drugi zapis. Zapisujemy. I chyba to będzie koniec odcinka. Dziś taki krótki. Zresztą słabe to ostatnie odcinki wychodzą mi. Bo bardzo cicho mówię. <laughs> Po prostu to jest po prostu z tego przerażenia. Ja was bardzo za to przepraszam, ale nie mam siły po prostu nic mówić. No, 20 minut akurat, więc dobrze będzie. Więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. A i jeszcze, bo ostatnio mi się podobno, wiecie, ja nie oglądam jego odcinków. Nie no dobra, trochę oglądam. Końcówek nie oglądam. Podobno Shinaru mówił, że zachęca was, żeby oglądali moją serię. Więc też tak samo ja zachęcam, żeby oglądać jego serię, bo też jest bardzo ciekawa. Ja akurat takimi grami jak on właśnie nagrywa teraz tym Devil May Cry, to się nie interesuję tą grą akurat. Bo mi, nie wiem, jakoś nie ciągnie mnie do niej. Jest naprawdę... Podoba mi się ta gra, ale nie chce mi się w nią grać. Jakoś nie chce mi się w ogóle ten... Fajna jest grafika i tak dalej, ale nie wiem, nie ciągnie mnie do niej. Po prostu. Więc widzimy się chyba w następnym odcinku. Miejmy nadzieję, że ten będzie chyba dzisiaj, czyli we wtorek albo w środę wyjdzie. Tego wrzucę. To będzie około środy. Jutro będzie chyba odcinek najnowszy. Nie wiem, zależy jakim z moim czasem jak będzie. Tak. No dobra, tylko wezmę to. Boom. Dobra. No i tak potem mi się będę się to znowu z powrotem zrobić. Więc... Heja!
Seek you out.